Zwracam się z uprzejmą prośbą o wydanie zaświadczenia o mojej pracy zawodowej, potrzebnego mi jako potwierdzenie mego udziału w utrwalaniu władzy ludowej przez Zbowid. W organach bezpieczeństwa publicznego pracowałam jako pracownik operacyjny Wydziału piątego i trzeciego od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, w tym od pierwszego kwietnia czterdziestego dziewiątego do trzydziestego marca pięćdziesiątego pierwszego w Wojewódzkim Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego Wrocław, a następnie przeniesiona służbowo do Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. W okresie pracy we Wrocławiu brałam bezpośredni udział w szeregu likwidacji operacyjnych nielegalnego podziemia i nielegalnych organizacji, których niedobitki w ostatniej fazie działalności istniały na terenie byłych ziem odzyskanych, to jest na terenie ówczesnego województwa wrocławskiego. W niebezpiecznych akcjach na polecenie szefa urzędu i zastępcy majora Olko brałam udział jako jedyna kobieta. Podpisane Alicja Schnepf.
W czterdziestym ósmym roku na wakacjach zapowiedziano nam likwidację skautingu. Więc myśmy sobie założyli taką nielegalną organizację Związek Białej Tarczy imieniem Józefa Piłsudskiego. I <clears throat> w czterdziestym ósmym roku w grudniu przyjechałyśmy z Jeleniej Góry my trzy do domu tam, a tam mieszkali ci koledzy, którzy też byli w tej naszej organizacji, a brat koleżanki był dowódcą tej naszej całej organizacji. <clears throat> I w, w grudniu, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia złożyłyśmy przysięgę, i w, ale dlatego, że wstąpiliśmy z naszą organizacją już do N S Z-u. I, i y, przysięgę jużśmy złożyli w N S Z-cie dwudziestego ósmego grudnia. No i później pojechałyśmy z powrotem do Jeleniej Góry, do, bo to na sobotę i niedzielę przyjechałyśmy do domu, a tak to byliśmy w internacie. No i w międzyczasie kolega bardzo zdolny zresztą był, bardzo ładnie malował, pisał poezję, wiersze i tak dalej. No i y, robił afisze na zabawy publiczne, ale zrobił kilka afiszy antypaństwowych. <laughs> No i U B od razu wiedziało, kto te afisze zrobił. No więc zaczęli obserwować i ich, i nas. Myśmy rozrzucały ulotki, a oni chodzili i zbierali za nami te ulotki. A dwudziestego piątego marca już U B nas aresztowało.
Naszym dowódcą był Gertner Tadeusz, a jedną z tych nas, z nas była jego siostra Basia. Była Basia, Bożena i ja. Wszystkich nas z, w przeciągu trzech czy czterech dni już byliśmy wszyscy na U B w Bolesławcu. Wszystkich nas z Żar, z Żagania, z Jeleniej Góry, yy, z tam z okolicy tych yy, pobliskich yy, osiedli. Wszyscy już byliśmy w komplecie, tylko jednego, jeden kolega uciekł. I uciekł, udało mu się uciec do N R F. Ale w pięćdziesiątym którymś roku, w siódmym czy w ósmym, przyjechał do Polski i go dopadli. I aresztowali go. I udawał wariata, więc wsadzili go tu we Wrocławiu do szpitala, bo to jest szpital psy-, dla psychicznie chorych, więzienny szpital dla psychicznie chorych. Wsadzili go tam do tego szpitala i on siedział w tym szpitalu aż do tych wszystkich solidarnościowych zmian.
W trakcie procesu.
Po zakończeniu śledztwa przewieziono nas na Sądową do Wrocławia. Wszystkich. Ciężarówką odkrytą, siedzieliśmy na ławeczkach, na każdym rogu ten z pepeszą, żołnierz z, po-, z pepeszą i tak nas wszyscy jakśmy jechali, to tak patrzyli ludzie, co to się dzieje, bo to młode dziewczynki, młodzi chłopcy obstawieni tymi mm, automatami i tak nas wieźli odkrytą ciężarówką tu do Wrocławia na Sądową. No i tutaj do rozprawy. Pierwsza rozprawa była dwudziestego czwartego czy piątego sierpnia i sędzia był mądry, wojskowy, w randze kapitana. Miał tak około czterdzieści parę lat, między czterdzieści pięćdziesiąt, tak gdzieś w tym w takim wieku. Czasami głową pokiwał, jak tam prokurator się popisywał i tego, i, i, i to, i tamto, i owo. No, słuchał. Jeden dzień, dwa dni trwała rozprawa, trzeciego dnia ogłoszono wyrok. No i wyroki były, prokurator żądał dla Barbary dziesięć lat, dla mnie osiem, dla Bożeny sześć, dla chłopców też osiem, pięć i sześć, bo trzech chłopców było jeszcze z nami i nas trzy dziewczynki niepełnoletnie. <clears throat> No i druga grupa miała oddzielnie y, rozprawy i tam już zapadły od razu duże wyroki. Od pięciu do dwunastu lat.
A dowódca ile dostał?
Dwanaście.
No i a u nas prokurator wniósł rewizję do Sądu Najwyższego i po dwóch i pół miesiąca miałyśmy drugą rozprawę ponowną, ale myślę, że wyroki już przyszły z Warszawy, bo prokuratora już nie było, tylko adwokat był, mama musiała brać drugi raz adwokata i tego, i adwokat tylko był, ale wyroki już chyba przyszły, podejrzewam, że one już przyszły z Warszawy, tylko odbył się ten cały proces, prokuratora nie było, ławnicy byli, no i skład sędziowski inny i pomnożono nam przez trzy. Basia, yy, Bożena miała sześć miesięcy, dostała półtora roku. Ja miałam osiem miesięcy z pierwszego wyroku, dostałam dwadzieścia cztery miesiące, dwa lata. A Basia dostała najniższy, ponieważ ona już skończyła w międzyczasie siedemnasty rok. <clears throat> To dostała najniższy wyrok z tego paragrafu pięć lat. No i ja tu odsiedziałam cały, bo to długo trwało, to zanim to się uprawomocnił, ten drugi wyrok, to ja już miałam odsiedziane prawie więcej, prawie więcej niż połowę już miałam odsiedziane. No i odsiedziałam tu do końca na sądową. Bożena wyszła jeszcze szybciej, bo ona miała półtora roku, to ona wyszła sześć miesięcy wcześniej ode mnie. Ja później, a Basię wywieziono do Grudziądza. Wszyscy poza nami trzema mieli śledztwa takie, jakie w ogóle były w U B. Czyli były bicia, były karce, do karca wsadzali chłopaków w bieliźnie jeszcze wiadro wody, a karzec był taki betonowy pod schodami.